Podcast spod wody. Rozmowy o nurkowaniu, sprzęcie i eventach nurkowych. Kieruj się pod wodę.
Cześć Tomku.
Cześć Kamil.
Cześć. Gdzie ostatnio nurkowałeś, powiedz mi?
<laughs> Oczywiście w Deep Spocie.
<laughs> No tak, takie warunki są, że trzeba nurkować w ciepłych wodach, w ciepłym basenie tak naprawdę.
No tak, ponadto jestem instruktorem Deep Spotu, no to gdzie mam nurkować?
<laughs> Dokładnie, no na pewno nie w wodach otwartych, zwłaszcza w tej aurze i przy
No nie, w tych temperaturach to chociaż w zimie pod lodem, owszem, chętnie.
freediving pod lodem.
Tak, oczywiście, freediving uprawia się również pod lodem.
O, brzmi to naprawdę, naprawdę fajnie. Ale temat dzisiejszej rozmowy to jest wyrównywanie ciśnienia, bo wiem, że napisałeś książkę na ten temat. Czy możesz wyjaśnić dla osób, które w ogóle nie są związane z nurkowaniem, czym jest to wyrównywanie ciśnienia?
Okej. <laughs> Może tak nie wchodząc w szczegóły, jeżeli ktoś próbował kiedykolwiek zanurzyć się na basenie, nawet na niewielką głębokość, to prawdopodobnie mógł poczuć ucisk w uszach. I on jest właśnie związany z tym, że ciśnienie zewnętrzne rośnie, ciśnienie wytwarzane przez wodę, a po drugiej stronie błony bębenkowej mamy powietrze i to ciśnienie wytwarzane przez powietrze jest po prostu mniejsze. Błona bębenkowa zaczyna się wyginać i czujemy lekki ucisk. Jeżeli nic z tym nie zrobimy, będziemy się dalej zanurzać, no to możemy poczuć ucisk mocniejszy, może nawet ból. Oczywiście do tego nie należy doprowadzać, no i żeby temu zapobiec, to trzeba właśnie wykonać manewr, który nazywamy w nurkowaniu wyrównaniem ciśnienia, czyli trzeba dopchnąć trochę powietrza do tej przestrzeni, która znajduje się po drugiej stronie błony bębenkowej, którą nazywamy uchem środkowym.
Zgadza się, to jest taki nieprzyjemny dyskomfort. Ci, co po prostu pływają, to wynurzają się i wszystko powinno wrócić do normy teoretycznie.
No i właśnie rzecz w tym, że tego dyskomfortu, tym bardziej nieprzyjemnego, w ogóle nie powinno być, ponieważ powinniśmy wyrównywać ciśnienie, zanim jakikolwiek dyskomfort się pojawi.
Czyli przeciwdziałać, a nie działać już po fakcie, tak?
Tak, jeżeli próbujemy działać po fakcie, to z reguły już jest za późno, już sobie nadwyrężamy błonę bębenkową i nie tylko błonę bębenkową, więc trzeba to robić z odpowiednim wyprzedzeniem.
Zdecydowanie tak. Czy są w takim razie jakieś, nie wiem, różnice wyrównywania ciśnienia dla freediverów, a nurków takich ze sprzętem? Czy to jest dokładnie to samo tak naprawdę?
Znaczy, no sam mechanizm, znaczy inaczej, może samo wepchnięcie powietrza do uszu, do ucha środkowego ma miejsce w jednym i w drugim przypadku, natomiast są duże różnice pomiędzy jednym a drugim sposobem nurkowania, które wynikają z bardzo wielu czynników. Przede wszystkim freediverzy nurkują głową w dół i okazuje się, że jak nurkujemy głową w dół, to wyrównać ciśnienie w uchu jest od razu trudniej. Ponadto freediverzy nie dysponują taką ilością powietrza, jaką dysponują nurkowie sprzętowi. Nurek sprzętowy, niezależnie od tego, na jakiej jest głębokości, to automat oddechowy podaje mu odpowiednią ilość powietrza. I objętościowo ma tego powietrza tyle samo na, nie wiem, 1,5 metra w płucach, jak i na 50 metrach. U freediverów jest inaczej, bo my nie mamy automatu, który nam może podać mieszankę. Bierzemy na powierzchni pełne płuca powietrza, ale one się kompresują pod wpływem ciśnienia, jakie wytwarza woda. I dajmy na to na głębokości 50 metrów mamy 1/6 objętości tego powietrza, które mieliśmy na powierzchni. No i to stwarza problemy, ponieważ my musimy pobrać powietrze do wyrównania ciśnienia w uszach z płuc. Jeżeli płuca są skompresowane, to ciężko jest cokolwiek z nich wyciągnąć. Z tego powodu we freedivingu musimy posługiwać się bardziej zaawansowanymi technikami niż Valsalva.
No właśnie chciałem spytać, czy to próba Valsalva odpada w takich warunkach naprawdę.
Valsalva, znaczy to jest tak, Valsalva można się nią posługiwać na początkowym etapie. Jak się nurkuje do głębokości kilkunastu, w przypadku niektórych osób nawet do 20 metrów, to Valsalva może się okazać wystarczająca. Natomiast jeżeli chcemy nurkować głębiej, to konieczne jest opanowanie techniki Frenzla, a jeżeli chcemy nurkować jeszcze głębiej, to z reguły konieczna jest tak zwana technika mouthfill.
Czyli tych technik, jak już zrozumiem, jest więcej niż jedna, która jest najbardziej chyba znana, jak próba Valsalvy.
Tak, no jeżeli chodzi o nurków sprzętowych, to oni przede wszystkim się posługują właśnie próbą Valsalvy, ponieważ ona jest najłatwiejsza do opanowania. To nie znaczy, że wszyscy nurkowie sprzętowi się tą metodą posługują, ponieważ niektórzy z nich posługują się metodami, które my nazywamy btv, Balance Tube Volontaire, to z francuskiego jest, to są takie techniki, które pozwalają na wyrównanie ciśnienia bez konieczności łapania się za nos. Czyli to są techniki bezciśnieniowe, tak? Bo Valsalva, Frenzel, mouthfill to są techniki, które otwierają trąbki Eustachiusza i pozwalają na wprowadzenie powietrza do ucha środkowego poprzez wzrost ciśnienia w jamie nosowej.
No, przeciwdziałamy temu ciśnieniu, które nas ściska.
Tak, ale rzecz w tym, że w przypadku tych metod BTV to jest tak, że nie musimy doprowadzać do wzrostu ciśnienia w jamie nosowej, nie musimy się łapać za nos. Otwieramy trąbki na w inny trochę sposób, przy pomocy mięśni, które właśnie służą do ich otwierania. No i te metody BTV, niektórzy bardzo nieliczni nurkowie sprzętowi się tym posługują, niektórzy przełykają ślinę, tak, i to jest wystarczające.
Tak.
Natomiast jest też pewna niewielka grupa nurków sprzętowych, którzy nieświadomie się posługują właśnie techniką Frenzla, czyli jedną z tych technik takich typowo freedivingowych. Najczęściej oni nawet nie wiedzą o tym, że tej techniki używają.
Brzmi naprawdę ciekawe. Natomiast mam pytanie o te techniki bezciśnieniowe, tak? Czy one wymagają jakiegoś wcześniejszego treningu na przykład na powierzchni?
O tak, to w ogóle techniki bezciśnieniowe to jest taki temat najtrudniejszy, powiedziałbym, jeżeli chodzi o wyrównywanie ciśnienia, bo Frenzla można opanować dosyć szybko, BTV, przepraszam, mouth Akurat do niczego nie jest niepotrzebny nurkom sprzętowym, ale frenzel już trochę jest to inna sytuacja, bo frenzel się nurkom sprzętowym może przydać. No i mouthfilla, no też trzeba nad tym trochę popracować, ale można w miarę, no teraz już znając te techniki nauczania, jakimi dysponujemy, to można w ciągu, nie wiem, tam kilku dni, może kilku tygodni, może tygodnia opanować taką technikę. Później trzeba ją oczywiście doskonalić.
Mhm.
Natomiast w przypadku BTV to jest tak, że to bardzo dużo zależy od predyspozycji. Są ludzie, którzy właśnie nie ucząc się tych technik są w stanie się nimi posługiwać, a są też takie osoby, które prawdopodobnie jakby się bardzo długo uczyły, to się ich nie nauczą. I to jest po prostu długotrwały proces, który może doprowadzić do sukcesu, ale może też do tego sukcesu nie doprowadzić.
Okej. I powiedz mi, czy w kursie na przykład freedivingu uczy się człowiek wszystkich tych prób, czy jednak nie? Prób Valsalvy, bezciśnieniowych i tak dalej, wyrównań, czy to nie ma tego?
Nie. Więc jeżeli chodzi o techniki BTV, to one w ogóle nie są uczone na żadnym regularnym kursie, właśnie z tego powodu, że istnieją bardzo duże ograniczenia, które sprawiają, że po pierwsze nie wszyscy, a nawet być może duża część kursantów nie byłaby w stanie ich opanować, a po drugie to są techniki, które nawet jeżeli mamy do czynienia z osobą, która ma predyspozycję do posługiwania się nimi, to proces nauczenia się tego to jest rozpisany na tygodnie po prostu, a czasem nawet na miesiące.
Okej.
Więc to z punktu widzenia kursanta, który chce szybko zacząć nurkować, to nie miałoby żadnego sensu. Te techniki są uczone przez tam nieliczną grupę nurków, którzy mają je opanowane i wiedzą, jak ich uczyć, na zasadzie warsztatów. Natomiast na kursie freedivingu na poziomie podstawowym posługujemy się techniką Valsalvy. Tak jak powiedziałem, ona do jakichś tam kilkunastu metrów, które są niezbędne do zaliczenia tego kursu, jest wystarczająca. Czasami nawet pozwala na zejść na 20, już więcej metrów to raczej z trudem. Na poziomie drugim uczymy techniki Frenzla, a na poziomie tym najwyższym, trzecim uczymy techniki mouthfill, tak?
Mhm.
Czyli ja powiedziałem o tym, że no, technikę mouthfill można opanować, jak się tam trochę wie, jak to robić w stosunkowo krótkim czasie, ale to nie oznacza, że osoba początkująca jest w stanie to zrobić. To jest właśnie tak, że ta osoba, która przystępuje do kursu, na którym będzie uczona techniki mouthfill, musi być do tego przygotowana, czyli musi być już freediverem co najmniej drugiego stopnia i musi mieć za sobą odpowiednią ilość nurkowań, żeby po prostu technika Frenzla nie stanowiła dla niej żadnej tajemnicy, no i żeby po prostu mogła w ogóle, miała szansę na to, że opanuje technikę mouthfill.
Czyli jest tych trochę technik faktycznie. I to wszystko opisałeś w książce, tak? To są twoje lata doświadczenia w branży freediverskiej i na podstawie swojego doświadczenia też opisałeś te rzeczy.
Tak. Zgadza się.
Zgadza się. Na podstawie swojego doświadczenia, ale też na podstawie rozmaitych źródeł, z których korzystałem.
Mhm.
Także to nie jest tylko moje osobiste doświadczenie, ale doświadczenie bardzo wielu freediverów.
Super, bo mówię, słyszałem, że właśnie książka jest bardzo, bardzo rozbudowana, jeśli chodzi o tą tematykę. To mam takie pytanie, jakie jeszcze rzeczy znajdziemy w książce o wyrównywaniu ciśnień, którą napisałeś?
Tam jest szeroka grupa zagadnień poruszona. Jest na początku powiedziane w ogóle właśnie tak szerzej o tym, dlaczego w ogóle musimy wyrównywać ciśnienie. To być może nie wszystkim jest potrzebne, nurkowie mogą sobie ten temat pominąć, chociaż mam nadzieję, że napisałem to na tyle ciekawie, że może to zainteresować nawet ich.
Nie, ogólnie temat jest naprawdę ciekawy, powiem szczerze.
Są opisy technik, którymi się posługują nurkowie, zarówno freediverzy, jak i sprzętowcy, bo ta książka jest adresowana nie tylko do freediverów, ale również do sprzętowców i za chwilę chciałbym dwa słowa na ten temat powiedzieć, a więc są opisane tam techniki Valsalvy i rozmaite technika Valsalvy i rozmaitej odmiany, technika Frenzla, technika mouthfill i techniki BTV razem z pewnymi wskazówkami, jak można opanować te techniki, raczej takimi rozbudowanymi, powiedziałbym, wskazówkami.
Mhm.
I jest też szereg rozdziałów, które są poświęcone rozmaitym kwestiom związanym z wyrównywaniem ciśnienia, jak na przykład typowe problemy, które się mogą pojawić właśnie związane z wyrównywaniem ciśnienia, jak barotraumy, które mogą się pojawić właśnie w związku z niewyrównaniem ciśnienia. Jak metody, jak sobie z tym radzić, jak metody na przykład, które ułatwiają tak w codziennym życiu, jak coś takiego na przykład jak Jalaneti, czyli płukanie nosa, które potrafi bardzo pomóc w wyrównywaniu ciśnienia. No i szereg innych spraw właśnie, które są około, że tak powiem, kwestii związanych z wyrównaniem ciśnienia. Niektóre z nich są adresowane wyłącznie do freediverów i one są oznaczone po prostu tak, że są na takich szarych stronach, ciemniejszych. I to mniej więcej 1/3 książki jest właśnie taka dedykowana tylko freediverom, a reszta na białych kartkach jest adresowana zarówno do freediverów, jak i do nurków sprzętowych.
Czyli książka jest tak naprawdę dla każdego, kto idzie pod wodę, bym powiedział, i w sumie nie tylko.
No, mam taką nadzieję, że taki był jak gdyby cel. I tutaj właśnie chcę dwa słowa powiedzieć na temat sprzętowców, bo ze sprzętowcami jest tak, że oni, no większość z nich zadaje mi pytanie, jak w ogóle się dowiedzą, no co można napisać na 300 stronach, tak, o wyrównywaniu ciśnienia.
No to też jest moje pytanie.
Przecież to jest tak proste. Łapię się za nos, dmucham i koniec.
Dokładnie.
I co tutaj więcej jest potrzebne, tak?
Znaczy na kursach jeszcze mówią, że jak nie możesz przedmuchać, to pójdź parę metrów do góry, tak?
No tak, i w zasadzie tyle.
Dokładnie.
Natomiast tutaj są jak gdyby, znaczy raz, że Jest trochę więcej takich niuansów związanych z wyrównywaniem ciśnienia, jak na przykład częstość wyrównywania ciśnienia, jak wyrównywanie ciśnienia tak tylko trochę albo do końca i szereg innych, które sprawiają, że jeżeli wiemy, o co chodzi, to jest nam łatwiej ciśnienie wyrównywać. A druga rzecz, no to jest właśnie to, że we freedivingu wchodzą w grę te bardziej zaawansowane techniki, które są dużo bardziej skomplikowane od Valsalvy, ale chcę powiedzieć odnośnie sprzętowców, że większość z nich radzi sobie świetnie z techniką Valsalvy i niczego więcej nie potrzebują. Natomiast są wśród nich również osoby takie, które mają po prostu trudność z wyrównaniem ciśnienia. Oni stanowią oczywiście znakomitą mniejszość, tym niemniej takie osoby są. I w przypadku takich osób, no bardzo często to wygląda w ten sposób, że oni trochę muszą walczyć z próbą Valsalvy, bo z trudem wyrównują ciśnienie, zostają za swoimi kolegami, którzy już są niżej, a oni gdzieś tam się męczą na 10 metrach, nie mogą wyrównać ciśnienia. Mało tego, przy tej okazji, jak mają problem z wyrównaniem, to zaczynają wykonywać próbę Valsalvy w sposób nieprawidłowy, czyli siłowo i przez dłuższy czas. A to może prowadzić do rozmaitych, bardzo poważnych komplikacji, które zresztą opisane są w mojej książce. I w przypadku takich osób bardzo dobrym rozwiązaniem jest nauczenie się techniki Frenzla, która naprawdę nie jest trudna do nauczenia się. Tak jak powiedziałem, jest grupa ludzi, którzy wykonują tę technikę intuicyjnie, nie będąc nawet świadomymi tego, że właśnie się posługują czymś innym niż Valsalva. A rzecz w tym, że technika Frenzla jest dużo bardziej wydajna, to po pierwsze, a po drugie nie niesie ze sobą zagrożeń tych, które mogą się pojawić, kiedy wyrównujemy techniką Valsalvy w ten sposób nieprawidłowy, a więc siłowo i przez dłuższy czas utrzymujemy ciśnienie. No i to jest właśnie taki główny powód, dla którego moim zdaniem przynajmniej część sprzętowców warto byłoby, żeby się tym zainteresowała, tak? Ja też uważam, że to jest książka, która na pewno by się przydała bardzo instruktorom nurkowania sprzętowego, no bo na pewno każdy instruktor nurkowania sprzętowego zetknął się z takimi przypadkami ludzi, którzy mają ten problem. No i w momencie, kiedy oni wiedzą, na czym polega technika Frenzla, wiedzą, jak jej nauczyć, no to będą sobie mogli poradzić z takimi trudnymi przypadkami.
Sam się spotkałem z takim przypadkiem, że dziewczyna nie mogła wyrównać właśnie próbą Valsalvy ciśnienia, no i po prostu skończyła nurkowanie, tak? To była siłowa walka, ból w uszach.
No i do bólu absolutnie, jak wiemy, nie należy doprowadzać, to już jest w ogóle skrajny przypadek, który absolutnie nie powinien mieć miejsca, ale ja wiem, jak to jest, że po prostu no, tam już trzeba gonić za tymi kolegami i wtedy się ciśnie, ciśnie, ciśnie.
Zapłacone nurkowanie na safari trzeba iść, tak?
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
No, tak niestety jest. A teraz tak mi się przychodzi do głowy, no w sumie jak lądujemy samolotem, też się ciśnienie zmienia i można te techniki wykorzystać tak naprawdę.
Dokładnie.
Można, aczkolwiek w samolocie to najczęściej, no może poza jakimiś przypadkami osób, które mają bardzo poważne problemy z otwieraniem trąbek, to z reguły wystarcza ziewanie, ruchy żuchwą, przełykanie śliny.
Dokładnie, tak.
No i zresztą z tego powodu dzieciom w samolocie, takim małym, które po prostu czują wzrost ciśnienia i nie umieją sobie z tym poradzić, daje się cukierki do ssania, wtedy one przełykają i to otwiera im trąbki i ciśnienie się wyrównuje.
Tak. Zgadza się. No pod wodą będzie z tym gorzej tak naprawdę. Pod wodą będzie gorzej z jedzeniem cukierków.
Słucham? Z jedzeniem cukierków tak, no ale przełknięcie śliny jest wykonalne, tylko rzecz w tym, że pod wodą to przełknięcie śliny jest skuteczne u bardzo niewielkiej liczby nurków, właśnie takich, którzy mają łatwo otwierające się trąbki.
No znowuż w nurkowaniu sprzętowym, kiedy oddychamy suchym powietrzem, to ciężko tą ślinę czasem.
To też prawda, to też prawda.
Tak, stąd naprawdę w takim razie warto przeczytać tą książkę i poznać inne metody w takim razie.
No może nie wszystkie, tak, bo na przykład technika mouthfill to jest technika, która absolutnie nie ma żadnego zastosowania w nurkowaniu sprzętowym. Ale na przykład techniki btv to jest coś, co znowu jest o tyle fajne, że pozwala, tak jak powiedziałem, wymaga to większego nakładu pracy na opanowanie tych technik, ale no powiedzmy, że u większości osób jest możliwe tylko tyle, że będzie to wymagało rzeczywiście dłuższego procesu uczenia się. Natomiast no, jak nie musimy się łapać za nos, to mamy dwie ręce cały czas wolne. Tak? Na przykład dla instruktora sprzętowego no to może być wygodne, bo on wtedy może jedną ręką operować swoim inflatorem, drugą ręką może operować inflatorem swojego kursanta, który ma jakiś tam problem. Jak ktoś, nie wiem, kręci zdjęcia, znaczy kręci filmy pod wodą albo robi zdjęcia, no to też jest mu wygodniej, jeżeli może użyć do tego celu dwóch rąk, nie odrywając co chwila jednej ręki w celu złapania się za nos.
Zgadza się zdecydowanie. Instruktor, który pilnuje swojego kursanta, go puszcza, bo musi wyrównać ciśnienie, to faktycznie lepiej użyć innej metody. Tak jeszcze przychodzi mi do głowy, że przy próbie Valsalvy wykonujemy ruch ręką, tak? I czy to wpływa w ogóle na freediverów takie bezsensowne, nie wiem, ruchy, że to, nie wiem, powoduje większe zużycie tlenu w organizmie?
Znaczy to masz na myśli to, że się po prostu musimy złapać za nos, tak?
Tak, dokładnie, dodatkowy ruch, tak.
Więc to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy my posługujemy się techniką Valsalvy na etapie początkującym, czy techniką Frenzla na etapie tym bardziej zaawansowanym, czy mouthfillem. Zawsze freediverzy robią to w ten sposób, że jak już się raz złapią za nos po wykonaniu scyzoryka tak zwanego, to się trzymają za ten nos cały czas, aż do momentu, kiedy wykonają nawrót i zaczynają wracać ku powierzchni. Także u nas działa to w ten sposób, że jak się raz złapiemy, to się trzymamy do końca. Tak właśnie po to, żeby nie wykonywać tych zbędnych ruchów, o które pytałeś.
Bo to te zbędne ruchy przekładają się pewnie na ilość sekund pod wodą i
Zgadza się. To może nie jest wielki wysiłek, ale tym niemniej na kursach uczymy kursantów właśnie tego, żeby trzymali rękę cały czas jeszcze taką przyklejoną do tułowia, żeby nie stwarzała oporów hydrodynamicznych.
oporów.
Więc tak to u nas wygląda.
No tak, tak się domyślam. No tak, no to parę procent pewnie, ale ma kolosalne znaczenie. Super, dziękuję Ci, Tomku, za wyjaśnienie tych naprawdę ciekawych informacji. No nie zdawałem sobie sprawy, że jest tyle technik do wyrównywania ciśnienia.
I to na pewno nie są jeszcze wszystkie. Jeszcze, wiesz, te techniki są modyfikowane. Ostatnio technika mouthfill, zresztą z udziałem Piotrka Błaszczaka, który jest jednym z naszych instruktorów, który wymyślił pewną modyfikację tej techniki.
O.
Więc te techniki ewoluują, z tym, że one ewoluują przede wszystkim w gronie freediverów, ponieważ nam one są dużo bardziej, te zaawansowane techniki są po prostu dużo bardziej potrzebne niż nurkom sprzętowym.
Mhm. No tak, no jak mówiłeś, no my mamy zapas powietrza w butli, możemy sobie się wyratować.
Dokładnie. No i pamiętajmy też o tym, że jesteście w innej pozycji niż my.
Tak.
Nie w odwróconej, tylko na ogół w poziomej albo lekko pochyłej i w takiej pozycji jest dużo łatwiej wyrównać ciśnienie.
No tak, a freediverzy pionowo w dół, głową do dołu.
Tak jest. Tak jest.
Super. Także dziękuję Ci bardzo za...
Ja również.
i do usłyszenia.
Było mi miło wziąć udział.
Do usłyszenia i polecam zakupić i przeczytać książkę na temat wyrównywania ciśnień. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nie chcesz, by ominęła Cię żadna podwodna przygoda? Zapisz się na newsletter. Co 2 tygodnie dostarczymy Ci powiadomienie o kolejnym odcinku. Od wywiadów z ekspertami, a skończywszy na szalonych relacjach z malowniczych miejsc do nurkowania. Śledź również nasze nowe odcinki na stronie internetowej spodwody.pl, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały do każdego odcinka. Na kanale YouTube obejrzysz dodatkowe filmy. Subskrybuj nasz podcast w swojej ulubionej aplikacji, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Do usłyszenia.